Jedni ku drugim, bo miłość osłania mnóstwo grzechów. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, każdy katolik jest uczniem w szkole Pana naszego Jezusa Chrystusa i w szkole Ducha Świętego. I jak to w szkole bywa, nie tylko słuchamy nauk, ale również jesteśmy z tych nauk sprawdzani. Uczniowie chodzą na lekcje, otrzymują różne informacje, a potem przychodzi czas, kiedy trzeba napisać kartkówkę, kiedy trzeba napisać egzamin, kiedy trzeba skończyć szkołę zdając końcowe egzaminy, które będą potwierdzały, że to, co się otrzymało, zostało przyswojone, że znam to i umiem to zastosować w tych konkretnych zadaniach, które są mi postawione na egzaminie. Drodzy wierni, tak się dzieje również w życiu katolika, który nie tylko jest zobowiązany do tego, żeby słuchać wykładów, nie tylko jest zobowiązany do tego, żeby być na mszy świętej, żeby wysłuchać Ewangelii, żeby wysłuchać kazania, ale przede wszystkim będzie sprawdzany z tego, czy to, co usłyszał, jest w stanie wprowadzić w życie, czy jest w stanie wykorzystać, ponieważ można mieć wiedzę, która będzie wiedzą tylko i wyłącznie teoretyczną. Można się na czymś znać, być dobrym, wytrawnym teologiem, ale zarazem zupełnie tego nie praktykować, zupełnie nie żyć tym. I może być oczywiście sytuacja zupełnie odmienna. Ktoś nie będzie miał wiedzy teologicznej, będzie miał jakąś podstawową wiedzę katechizmową, ale zarazem będzie miał tą chrześcijańską mądrość pochodzącą od Ducha Świętego, który został dany tej osobie i będzie ta osoba niewątpliwie osobą świętą, bogobojną, bogomyślną, Bogu przyjemną, która z życiem swoim będzie potwierdzała, że oto rzeczywiście lekcje, które otrzymała, być może nieliczne, przyniosły jednak obfity plon, który jest najbardziej pociągający dla innych. Bo przecież jak się wybiera szkołę, to często się patrzy na to, jakich absolwentów ta szkoła ma. Kto z tej szkoły wyszedł? Jak tam zostali uformowani ci poprzedni uczniowie. Drodzy wierni, to jest właśnie istotne. Apostolat, który czynimy, przede wszystkim jest apostolatem naszych postaw, naszego życia, naszych zmian wewnętrznych. Bo od tego przecież będzie zależało, czy ludzie powiedzą, to jest prawda, czy powiedzą, że to jest sekta, której nie chcemy słuchać.
Bo tak przecież ludzie podchodzą. I być może sprawdzają się gdzieś tam te słowa Chrystusowe, które dzisiaj słyszeliśmy, że niektórzy będą mniewać, zabijając was, że Panu Bogu wyrządzają przysługę. Może nie jest to czas jeszcze, kiedy bylibyśmy zabijani, ale przecież wielu, rzucając różnego rodzaju paszkwile, oszczerstwa, myśli, że w ten sposób służy Panu Bogu. Drodzy wierni, cóż czynić musimy, ażeby egzamin zdać jak najlepiej? Otóż Pan Jezus daje nam dwa przykazania, które w sobie mają wszystko. To są przykazania miłości Boga i bliźniego. Święty Jan od Krzyża powiedział, że pod koniec życia będziesz sądzony z miłości. Z tego będziemy rozliczani, a przecież znamy również z Ewangelii opis ostatecznego sądu, kiedy Pan Jezus będzie się pytał i owce, i kozłów o miłość. O to, jak okazywali miłość bliźnim swoim. Byłem głodny, spragniony, chory i tak dalej. I czy usłużyliście mi? Nawet się nie zapyta, czy pościliście. Nie zapyta się, czy się modliliście. Nie zapyta się, czy chodziliście na mszę świętą. Tylko czy praktykowaliście miłość. Bo oczywiście spełnianie różnych praktyk religijnych wymaga samozaparcia. Jest pełna zgoda. Zachować porządnie post, na przykład Wielki Post, to jest wyczyn. Można oczywiście byle jak, byle tam minimum spełnić, ale jeżeli ktoś spełni porządnie, to jest wyczyn. Pójść na mszę świętą, zwłaszcza kiedy to jest daleko i być może trzeba zaoszczędzić gdzieś tam kosztem czegoś innego, żeby mieć na transport, żeby to co niedzielę pojechać. To też jest wyczyn. Wytrzymać na mszy świętej pobożnie, odmawiać różaniec codziennie. To są wyczyny, to jest pewne samozaparcie. Ale jest to mimo wszystko o wiele, wiele mniejsza ofiara niż żyć miłością. Bo, drodzy wierni, wszystko to, te wszystkie nasze zewnętrzne praktyki mogą być pewną pułapką dla nas, że oto właśnie buduję siebie, buduję swój wizerunek, buduję swoje dobre samopoczucie, tak jak ten faryzeusz świątyni, który przed Panem Bogiem stanął i mówi: oto się modlę, oto poszczę, oto daję jałmużnę i dziękuję, że nie jestem jak ci, którzy tego nie robią, albo jako oto ten celnik.
Drodzy wierni, natomiast prawdziwa pobożność powinna nas prowadzić do ducha miłości, ducha ofiary. I ten duch miłości, on się objawia i wobec Pana Boga, i wobec bliźniego. I o ile w porządku hierarchii wobec Boga jest pierwszy, o tyle w porządku praktyki wobec bliźniego ma być pierwszy. Bo nie może powiedzieć ten, kto bliźniego nienawidzi, że Boga miłuje. Mówi nam umiłowany uczeń pański, święty Jan. Więc w jaki sposób mamy bliźnich miłować? Tu należy rozróżnić pewne fałszywe pojęcie miłości, które spotykamy aktualnie również w Kościele Nowego Adwentu, które to są często po prostu zaprzeczeniem miłości. Chociażby wystarczy tu się odwołać do tak zwanej synodalnej drogi, która zapoczątkowana w Niemczech, niestety rozlała się na cały Kościół i de facto ta cała synodalna droga pod płaszczykiem miłości chce przeforsować coś, co będzie szkodliwe dla dusz, a mianowicie nazwanie grzechu, i to grzechu bardzo poważnego, grzechu przeciwko naturze, czymś normalnym. To jest oczywiście jeden z postulatów, tych postulatów jest znacznie więcej, ale no z tego, co do mnie dochodzi, no nie spotkałem się tam z żadnym jakimś pozytywnym postulatem z tej drogi synodalnej. Więc widzimy, że są grzesznicy i ktoś powie tutaj, że w takim układzie należy nad tymi grzesznikami się pochylić i po prostu lekarstwo jest takie, nazwać ich grzech czymś dobrym i będzie dobrze. Otóż oczywiście, że nie, ponieważ jest obiektywnie coś dobrego i coś jest obiektywnie złego i dlatego też nie możemy absolutnie w żadnym wypadku sobie zmieniać pewnych prawd moralnych. To nie jest miłość wobec tych ludzi, którzy rzekomo są wykluczani, marginalizowani czy też prześladowani. Nie, to nie jest miłość. Jeżeli, powiedzmy, dla ciężko chorego człowieka nie chcę powiedzieć, że zostało mało czasu, bo mówię, że go kocham i pozwalam mu bez przygotowania się na śmierć zejść z tego świata, to to nie jest miłość. Nie jest miłość, to jest fałszywa miłość.
Tak samo tutaj, jeżeli ktoś grzeszy, ten grzech musi być nazwany jasno i oczywiście, że to jest grzech i musisz ten grzech porzucić, bo inaczej się zatracisz. Natomiast czymże jest w takim układzie miłość? Miłość jest pokonaniem egoizmu, pokonaniem tej nieuporządkowanej miłości własnej i wyjściem ze świata, w którym ja jestem w centrum, do świata, w którym są inni i dać siebie innym. To jest miłość i to jest naprawdę największe umartwienie. My się kierujemy po grzechu pierworodnym naszym egoizmem. On jest siłą napędową. Ten egoizm będzie się objawiał między innymi oczywiście przez pychę, która dąży do zaszczytów, honorów, uznania, żeby ludzie mnie podziwiali, szanowali, wynosili, chwalili i tak dalej, ale też ta nieuporządkowana miłość własna będzie prowadziła do wygodnictwa, do zmysłowości, do wygodnictwa, do takiego hołdowania tym swoim najniższym popędom. A więc widzimy, że na dwóch tych poziomach będzie się dokonywała degradacja człowieka. I cała sztuka będzie polegała na tym, żeby się zaprzeć samego siebie, żeby wyjść z tego ciasnego kręgu i zacząć żyć dla innych. I stąd tu jest nauka niewątpliwie samego Pana naszego Jezusa Chrystusa, który będąc bogatym dla nas stał się ubogim, aby nas ubóstwem swoim ubogacić. To jest pierwsza sprawa. Widzimy, że On nie potrzebował wcielenia, nie potrzebował dzieła odkupienia, ale to dokonuje dlatego, że z jednej strony miłuje Ojca i chce Mu zadośćuczynić za grzechy, które Go obrażają przez ludzi, że za te wszystkie nieprawości ludzkie, które obrażają Pana Boga. I z drugiej strony chce tymże ludziom dać szansę uratowania się z zagłady, którą sobie przyrządzili przez właśnie nieposłuszeństwo wobec Pana Boga. I cała sztuka polega na tym, że my mamy Go naśladować. I ta miłość, drodzy wierni, to nie chodzi o być może nawet jakieś wielkie rzeczy. To właśnie chodzi o to, żeby starać się zapominać o sobie i podejmować bardzo konkretne, małe kroki w kierunku tego, co jest dobre dla innych. I stąd, drodzy wierni, pozwolę sobie podać kilka przykładów. Oczywiście nie jest to wszystko, co możemy praktykować, ale między innymi te rzeczy jak najbardziej będą tutaj potrzebne.
Zwykła, prawdziwa miłość wobec bliźniego i wobec Pana Boga będzie polegała przede wszystkim na wierności moim obowiązkom stanu. Dlatego też z jednej strony miłość będzie polegała na tym, że będę pokonywał moje lenistwo i zmuszał siebie do tego, żeby zrobić to, co do mnie należy, albo zrobić nawet coś więcej, ponieważ z jednej strony Bogu to ofiaruję, jest to konkretny dar, który jest Bogu miły, a zarazem to będzie służyło bliźnim moim, że to będzie dla nich pomocne. Nie myślę w tych kategoriach, dlaczego tylko ja, dlaczego tylko ja muszę coś robić, dlaczego inni tego nie robią. Miłość będzie polegała na tym, że upomnę swoje dziecko, że być może nie kupię jakiegoś stroju, do którego się moje dziecko domaga, być może nie zaprowadzę do jakiegoś studium tatuażu, bo moje dziecko tego żąda. Być może rzeczywiście będę musiał ukarać swoje dziecko za coś, co samo w sobie jest niegodziwością, grzechem i jakimś tam wynaturzeniem. I na tym będzie też polegała miłość. Bo przecież mówi Pismo, że Bóg kogo kocha, tego strofuje i karci. I tutaj, drodzy wierni, jeżeli w ten sposób żyję, to już jest ogromna, ogromna ofiara. Jeżeli z kolei umiem znosić wszelkiego rodzaju upokorzenia, niesprawiedliwe posądzenia, wszelkie obelgi, które na mnie są rzucane z zewnątrz, z pokorem, z poddaniem się woli Bożej, w zjednoczeniu z Chrystusem opluwanym i wyśmianym, to to jest tak naprawdę przykład chrześcijańskiej miłości. Oczywiście ktoś powie, nic tutaj nie ma pociągającego. I na pozór dla świata nie ma, ale dla uczniów Chrystusa jest bardzo wiele, ponieważ oto ta droga jednoczy z Panem Jezusem. Ta droga upodabnia do Pana Jezusa. Ta droga powoduje, że ta skorupa naszego egoizmu zaczyna pękać i że ostatecznie zamiast miłości własnej gnieździ się w naszej duszy miłość wobec Boga i wobec bliźniego. A przecież przyjdzie taki czas, kiedy ustanie wiara, skończy się nadzieja i pozostanie tylko miłość. I tylko miłość jest ważna i wartościowa. Dlatego też prośmy Najświętszą Maryję Pannę, Matkę Pięknej Miłości, ażeby wyprosiła nam tego ducha ofiary, tego ducha poświęcenia, tego ducha zapomnienia o sobie samym i przyjmowanie wszelkich krzyży i też podejmowanie wszelkich krzyży w tym celu, ażeby upodobnić się do tego miłującego nas serca Chrystusowego i naśladując Go dojść do Królestwa, które jest nam przygotowane od założenia świata. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.